Lekcja chodzenia po wodzie. Czy nie masz wrażenia, że czasami życie przypomina takie wzburzone morze, a ty siedzisz w łódce i te fale sztormu czasami próbują tą łódką zachwiać, próbują zatopić. Te fale sztormu, czyli różne takie niesprzyjające, niemiłe, nie, nieoczekiwane wydarzenia w życiu, czasami jakieś problemy, jakieś choroby, jakieś okoliczności trudne, tak jak śmierć bliskich osób, choroba bliskich osób, może twoja choroba. I te fale sztormu próbują zachwiać twoim życiem, zachwiać twoją łódką, zachwiać twoją, twoim zaufaniem, twoją wiarą, powodują lęk o przyszłość, co będzie, jak będzie, jak można żyć. I chcę ci powiedzieć, że każdy z nas tego doświadcza. I doświadczył tego również apostoł Piotr. Któregoś dnia usiadł do takiej łódki i zobaczył wzburzone fale. Tą łódką zaczęło chwiać, że myślał razem z innymi apostołami, że zginą. Ale w tym sztormie, w tej burzy zobaczył Jezusa, który idzie po falach. Jezusa, który jest ponad żywiołem, który idzie po falach. I powiedział do Jezusa: jeśli to Ty, Panie, to pozwól mi do siebie przyjść. Chodź, Piotrze. I Piotr, wpatrzony w Jezusa, wpatrzony w Jezusa, szedł ponad wzburzonymi falami. Wbrew temu wiatrowi, który wiał, wbrew temu żywiołowi, szedł wpatrzony w Jezusa po tych wzburzonych falach. Ale przyszedł taki moment, że zaczął oglądać się na fale, zaczął oglądać się na ten wiatr wiejący. Zaczął być może myśleć, to niemożliwe, kroczę po falach, i wtedy zaczął tonąć. Panie, ratuj! Jezus chwycił jego dłoń i wyciągnął z powrotem na powierzchnię. I chcę dzisiaj Tobie powiedzieć, że Jezus jest ponad wszelkimi żywiołami w Twoim życiu, w Twoim i moim życiu. Jest ponad falami. On kroczy po tych falach. Nic go nie zaskakuje, nic go nie przeraża. On jest Panem i On króluje. I jeśli czujesz, jeśli doświadczasz tego, tak jak i ja, że czasami właśnie życie jest takie jak wzburzone fale. Jak nie choroba męża, to choroba syna, jak nie choroba syna, to choroba taty, jak nie choroba taty, to jakieś inne okoliczności, śmierć kogoś bliskiego, coś, co ciągle nas zaskakuje, może jakieś problemy finansowe, bez względu na to, co ciebie dotyka. Jezus jest ponad tym.
I o ile będziesz patrzył na Niego i szedł z wiarą, patrząc w Jego oblicze, patrząc w Jego twarz, możesz być ponad tymi falami, możesz kroczyć po nich z wiarą, wpatrzony w Jezusa, nie oglądając się na okoliczności, nie oglądając się na wiatr. Dopóki patrzysz na Jezusa, możesz kroczyć na Jego słowo po tych falach, po tym wzburzonym morzu, po tych okolicznościach, być ponad tym, mieć spokojne myśli, mieć e, zaufanie, dlatego że On jest ponad wszystkim. A gdyby tak się zdarzyło, że zaczniesz czuć, że toniesz, bo spojrzałeś na wiatr, bo spojrzałeś na okoliczności i czujesz, że twoja wiara się zachwiała i czujesz, że być może zaraz utoniesz, to chcę ci powiedzieć, że Jezus jest blisko i jest tym, który pierwszy wyciąga dłoń i wyciągnie cię z największej toni, jeśli tylko do Niego zawołasz, jeśli tylko Jemu zaufasz. Ja tak robię, ja tak staram się żyć, bo inaczej chyba bym nie przeżyła tego życia, jeśli bym nie patrzyła na Jezusa, tylko na te wzburzone fale w moim życiu. Patrz na Jezusa. Ufaj Jemu. Pozwól Mu się prowadzić. Na Jego słowo, wpatrzony w Jego oblicze, możesz być ponad tymi wzburzonymi falami w twoim życiu, cokolwiek się dzieje. Patrz na Jezusa i Jego trzymaj za swą dłoń i z Nim potem w spokoju, w zaufaniu wejdź z powrotem do bezpiecznej łodzi, kiedy te fale umilkną. Do zobaczenia następnym razem.